Porozmawiać o tym wszystkim, co się teraz dzieje, bo zdaję sobie sprawę, że dla części ludzi to jest nie do pomyślenia. Dla części ludzi to jest po prostu niedorzeczne i oni nie wierzą w to, co się dzieje. Nie wierzą w to, jakie rzeczy wychodzą na jaw. Nie są w stanie jakby tego zaakceptować. Może nie tyle co zaakceptować, co przyjąć po prostu do wiadomości, no bo to są fakty niestety, tak? No i zobaczcie, co się wydarzyło teraz na najbliższych dniach. Cały czas te składki na to WHO, na tą organizację, która od wielu lat szkodzi nam jako obywatelom, szkodzi ludziom na całym świecie. Dodatkowo, no sami widzicie, że teraz kolejne rzeczy wychodzą z Billem Gatesem. W Kenii bodajże i jeszcze w jakimś kraju afrykańskim. Ludzie po prostu tamte kraje zaskarżyły go, tak? Jeszcze znalazłem jeden artykuł sprzed chyba 4 albo 5 lat, w którym też właśnie jeden właśnie z krajów afrykańskich zaskarża go o to, że po wprowadzeniu przez niego szczepionek umieralność w danych regionach zamiast zmaleć, to drastycznie wzrastała, tak? Także sami sobie połączcie te kropki. Zobaczcie wszędzie, że jest ten proceder, że pojawia się jakiś, niech to będzie wirus, jakiś, nie wiem, no jakaś choroba, tak? No i wszędzie, gdzie jechało WHO z Billem Gatesem na czele, no to śmiertelność wzrastała zaraz po tym, jak zostały wprowadzane szczepionki, tak? Po drugie, zobaczcie, noszenie tych masek w Polsce, tak? No ja tutaj mijam, nie wiem, spaceruję około 2 godzin już. Minąłem 50, może 100 osób. Pojedyncze osoby mają maski, tak? No bo zobaczcie te maseczki, nawet jak oglądałem wywiad z jakimś tam doktorem, jakiś pan jeszcze też potwierdzał, czyli sprawdziłem tę informację kilkakrotnie, że wypowiadają się lekarze, którzy mówią, że no też zauważają różne nieprawidłowości w tym, co robiła WHO, w tym, w jaki sposób to jest prowadzone, w jaki sposób to jest kontrolowane, tak? I ci lekarze też między innymi zwrócili uwagę na bardzo ciekawy aspekt, że maseczki, których oni używają przy operacjach na przykład otwartym sercu, bądź ogólnie przy operacjach, gdzie pacjent jest narażony na różnego rodzaju infekcje z ich strony, to oni, owszem, mają maseczki, bodajże są te PP3, czy to jeszcze jakieś lepsze oznaczenie, które mają średnicę 3 razy większą niż wirus. Czyli dla wirusa to jest taka, wiecie, wielka brama. A zastanówcie się teraz, i oni jeszcze zwracali uwagę na to, że oni te rękawiczki w warunkach sterylnych, czyli przy operacji wszystko jest sterylnie wyczyszczone, nie ma żadnych bakterii z zewnątrz, zmieniają tą maseczkę co 15-20 minut, tak, żeby zapewnić pełną higienę, pełny komfort pracy zarówno dla siebie, jak i dla osoby operowanej, tak? No i teraz zastanówcie się, jaki jest sens noszenia tych maseczek w normalnych warunkach, gdzie to nie są warunki sterylne, czyli gdzie jest kurz, pylą drzewa, różnego rodzaju, nie wiem, spaliny, jakieś tam inne rzeczy, no to takie maseczki powinny być wymieniane co 5 minut. A teraz osoba, która jest zdrowa i chodzi w takiej maseczce, no to wdycha z powrotem te wszystkie, nie wiem, wirusy, choroby, roztocza różnego rodzaju, pyłki, różnego rodzaju szkodliwe rzeczy, które lgną po prostu do wilgoci, tak? No i jeszcze jeden aspekt. Maski. Zobaczcie. Afroamerykanów, gdy w czasach jeszcze oficjalnego niewolnictwa, bo teraz jest nieoficjalne, gdy przywożono ich z Afryki i z innych krajów, zakładano im maski, aby dać im do zrozumienia, że oni są gorsi, są własnością białych i są, no nie są traktowani na równi z ludźmi. I teraz zobaczcie, minister, ten śmieszny, ten jak on tam ma, ten Szulimowski, Szumowski, nie wiem już. Raz gościu mówi, oj, wózkiem się zaciąłem. Raz gościu mówi, że maski są szkodliwe, raz, że nie wie po co je nosimy, raz, że musimy nosić. I zobaczcie, czy to nie jest taki efekt właśnie polityki strachu, że on specjalnie tak zmienia zdanie. Niech przejedzie ta śmieciarka tylko. On specjalnie tak zmienia zdanie, bo po pierwsze, bo widzi, gubi się w tym, że ludzie zaczynają się łapać w tym, że on się gubi i ten gościu ma teraz na sobie wielką presję, bo co nie powie, teraz wszyscy go obserwują, wszyscy na niego patrzą, tak? No i gubią się, nie wiedzą co mówić, nie wiedzą po prostu jak z tego wybrnąć już, wymyślają coraz to nowe ograniczenia. No zobaczcie, jestem przekonany, że każdy z was nie zna ani jednej osoby, która, nie wiem, podejrzenie może kogoś znacie, bo teraz zauważyłem, że pojawiły się takie druczki, że jak ktoś idzie do szpitala, historia pewnej mamy opisywała historię na jednej z grup, na której jestem, że poszła z synem, bo syn sobie pociął palca, a kartkę, formularz, który dostała do wypełnienia, nawiązywał do właśnie koronawirusa, czyli każdy, kto idzie do szpitala, obojętnie z czym, dostaje taki formularz i później na bazie tego są statystyki, które nie wiadomo skąd i z czego są brane. Do sedna.
Jestem przekonany na 99%, że żadna osoba z Was, którzy to oglądają, nie zna osoby, która jest chora, a tym bardziej, która umarła. I wśród Waszych znajomych też wydaje mi się, że też nikt nikogo nie zna. Bo ja naprawdę rozmawiałem z wieloma ludźmi z wielu krajów, z różnych środowisk, z różnych etapów mojego życia, osoby, które poznawałem. Nikt nie zna nikogo, czy to we Włoszech, czy w innym kraju, czy w Stanach. Nie zna nikt nikogo, kto by na to po prostu umarł. No i teraz zobaczcie, lekarze tak samo odwołują się do tego. Lekarze odwołują się, że było wiele nieprawidłowości w tym, co robiło WHO. Także wychodzą na jaw te wszystkie machlojki od dekad, które były na nas po prostu testowane przez WHO, tak? No bo skoro, tak jak mówię, Bill Gates jest człowiekiem, który przez wiele lat mówi, że na świecie jest za dużo ludzi, czyli oficjalnie przyznaje się do tego, że jest ludzi za dużo na świecie i potrzebna jest depopulacja, i nagle wyjeżdża ze szczepionką, tak? No to zastanówcie się sami, czy nie wiem, oni już nas tak naprawdę mają za takich kretynów, za takich no już w ogóle nie myślących, albo się poczuli po prostu zapewnie w drugą stronę. Poczuli się możliwe, że zapewnie i dlatego tak oficjalnie zaczęli mniej uważać, zaczęli się gubić, tak? No bo przypomnę wam jeszcze jeden fakt z historii, której moje pokolenie nie pamięta, ale osoby starsze bądź pamiętają z własnego doświadczenia, bądź z opowieści swoich rodziców, babci, tak, dziadków. W naszym świecie, i to całkiem niedawno, jedna osoba, która chciała już ludzi jakby znaczyć, kontrolować, stwarzała już różnego rodzaju specjalne miejsca przeznaczone czy to dla Żydów, czy to dla Polaków, tak? Czy to dla ogólnie wszystkich nacji, tak? No i wiemy, jak się to skończyło. Wiemy, jak skończyło się chęć oznaczania ludzi przez Adolfa Hitlera. Doskonale wiemy, jak to się skończyło. No i teraz jeszcze wam podpowiem coś. Sprawdźcie sobie we własnym zakresie, kto finansował II wojnę światową. Kto finansował obie ze stron. Bo wyobraźcie sobie, że zarówno drugą wojnę światową, jak i pierwszą wojnę światową obie strony finansowała jakby jedna grupa ludzi, tak? No i ta sama grupa ludzi teraz właśnie sprawuje władzę też, ich potomkowie.
No i przypadków, jak wiemy, nie ma. No i zastanówcie się, no czy jedna osoba w historii w naszej bieżącej historii nie wystarczy taka, jaką był Adolf Hitler, tak? Osoba, która chciała wszystkich jakby nie zaszczepić, ale ponumerować, tak? Każdy więzień dostawał określony numer. Było to bardzo traumatyczne przeżycie. A zastanówcie się, do czego może prowadzić takie znakowanie ludzi nanochipami, które są już w obiegu, tak? W której byłyby wszystkie informacje o nas. Czyli taka no kontrola full wypas, że tak powiem. Zastanówcie się, czy tego chcecie, czy chcecie być kontrolowani, czy chcecie, żeby każdy miał wgląd w wasze życie, abyście byli trybikiem systemu. Czy dalej chcecie w tym tkwić? No bo nie mówcie mi, że jesteście szczęśliwi, że robicie rzeczy, które nie do końca kochacie, które nie do końca wam sprawiają przyjemność. Macie na pewno wiele pomysłów i wiele, wiele różnych koncepcji na siebie, dzięki którym moglibyście się rozwijać. No i właśnie, zacznijcie to robić. Zacznijcie to robić tu i teraz. Pamiętajcie, że jesteśmy wielowymiarowi. Nie żyjemy tylko na tej płaszczyźnie tutaj ziemskiej. Jesteśmy wspaniałymi istotami, które stara się ograniczyć. Stara się nas ograniczyć poprzez wpajanie nam strachu. Odrzućcie wszelkiego rodzaju strach. Bądźcie wolni. Poczujcie się wolni, poczujcie tą wolność. Dajcie sobie tą wolność. Nie ograniczajcie się. Wyrzućcie strach, który po prostu został wam wpojony, został wam wgrany jakby tak z dzieciństwem. Wyzbądźcie się tego. Spróbujcie działać zupełnie z innej perspektywy. Spróbujcie działać poza pudełkiem. Spróbujcie nie bać się, po prostu się nie bać. Róbcie wszystko, co chcecie. Nie krzywdząc oczywiście innych. Żyjąc w zgodzie z naturą. Próbujcie, doświadczajcie, rozwijajcie się i pamiętajcie, że człowiek świadomy jest człowiekiem najbardziej niebezpiecznym. I tu nie chodzi wcale o jakieś bieganie, palenie jakichś masztów i tak dalej. Tylko chodzi o to, że człowiek świadomy nie pozwoli sobie zrobić krzywdy, bo wie, jakie są jego prawa i wie, co można, a co nie można, tak? Wie, że prawa naturalne i prawa wszechświata są najważniejsze, a prawa ziemskie, prawa ustalane przez ludzi dla ludzi są prawami sztucznymi, które są po to, by nas ograniczać i odciągnąć nas od naszego prawdziwego celu, jaki jest rozwój. Rozwój wewnątrz siebie, według swojego serducha. Pamiętajcie, nie dajcie sobie właśnie wpoić tego uczucia strachu, niepewności, gdyż oni na tym zyskują, tak? Oni się czują wtedy, widząc was strach, ich energia rośnie. Wychodźcie na dwór normalnie, cieszcie się wolnością, róbcie co wam się podoba. Starajcie się żyć w zgodzie ze wszystkimi.
Rozwijajcie się i nie poddawajcie się strachowi. Zobaczcie, my dzisiaj byliśmy 2 godzinki na usypianiu. Spotkaliśmy mnóstwo ludzi. Wszyscy byli, mówię, w większości wszyscy byli bez masek. Serdeczni ludzie, uśmiechający się ludzie. Ludzie przepełnieni miłością, zdrowiem, energią. Nikt się nie bał, nie wiem, wszyscy wychodzili normalnie, nikt się nie daje zamykać w domu, bo ludzie uważają, że to jest niedorzeczne, tak? Ludzie zauważają, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje w Stanach, w innych krajach. Ludzie wychodzą, manifestują, zbierają się, pokazują, że to jest tylko wymysł, że się nie boją. Zbiorowa świadomość właśnie wzrasta, tak? Jeden zapala się od drugiego, no i o to chodzi. Tego wam życzę w tym wspaniałym dniu. Pamiętajcie, moc jest w was. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.